Obowiązku, bo co, pójdzie do szkoły, wróci.
Jak czym jeszcze pomoże, nie?
Tak, a no tutaj jednak to by była szóstka dzieci, to by było... No i też są to dwa pokoiki.
Nie, nie tego, a, a niepełnosprawne dziecko to od razu powiedzieliśmy, że nie jesteśmy w stanie, bo ja go nawet dokarmiać przez tego P G nie umiała.
I no nie, nie, nie. Ale też jego od razu karetka zabrała tak. do szpitala, prawda? To było straszne, to się... To, co ona przeżyła, to... Ja wiem, bo ja byłam później jeszcze po południu u niej. Ona już miała te głupie myśli, że chce coś sobie zrobić, jak te dzieci zabrali. No to dlatego trzeba było z nią trochę posiedzieć. Pogadać też. To to było.
Dochodziły do nas sygnały jednak, że coś tam się dzieje w tej rodzinie. Pomimo to, że ta pani rzeczywiście nie wychodzi na wieś, nie widać, żeby ona spożywała alkohol na wsi, żeby kupowała ten alkohol, ale były sygnały, że może być ten alkohol spożywany w miejscu zamieszkania i dlatego też pracownik socjalny raz w tygodniu, można powiedzieć, odwiedzał tą rodzinę. Dlatego też ośrodek zdrowia też wysyłał swoich pracowników, żeby kontrolować, czy opieka nad tym niepełnosprawnym dzieckiem jest sprawowana prawidłowo. Fakt, że był utrudniony troszeczkę możliwość kontroli tego faktu, z tego względu, że to dziecko przebywało w tym ośrodku, w tej szkole i ono dopiero przyjeżdżało o godzinie szesnastej, kiedy wszystkie instytucje już nie pracowały. Dlatego też podjęliśmy tą decyzję od pierwszego marca, że tam będzie skierowany asystent rodziny, który pracuje po godzinach pracy urzędu, który pracuje i w sobotę, i w niedzielę. I on ma za zadanie pomagać rzeczywiście rodzinie, ale też, nie oszukujmy się, kontrolować i sprawdzać, czy rodzina realizuje plan pracy, który jest ustalony z daną rodziną, żeby wyjść z tej trudnej sytuacji.
Ta pani nie przyznawała się pracownikowi socjalnemu, że ma jakiś problem. Nie zgłaszała tego nigdy, nie zgłaszała tego też jej rodzina. Najbliżsi. Nikt tego nie zgłaszał. A jeżeli pracownik zachodzi raz, drugi, trzeci i ta pani jest trzeźwa, to też jakby nie ma podstaw.
No to jest mała miejscowość.
Ta pani nie wychodzi z domu. Ta pani siedzi w mieszkaniu. Nie wychodzi. Jeżeli był pity alkohol, to za zamkniętymi drzwiami. Nie w jej mieszkaniu, tylko u mamy był pity. Czyli jednak tutaj może nie przy dzieciach, tylko u mamy, gdzie miała przejście tylko przez korytarz.
No jak pani widzi, mieszkanie jest dość małe. To jest nie, niecałe pięćdziesiąt metrów kwadratowych, czterdzieści sześć metrów. Składa się, składa się z trzech, z trzech pomieszczeń. W mieszkaniu nie było toalety. Była tylko woda bez odpływu, co było ogromnym utrudnieniem dla, dla wszystkich członków rodziny. Biorąc pod uwagę, iż warunki tej rodziny bytowe, socjalno-bytowe były trudne, rzeczywiście matka tych dzieci bardzo dbała o to, żeby, żeby w mieszkaniu był ład, żeby był porządek. Pięknie pokładane w kosteczkę, wyprane ubranka dzieci. Te dzieci miały zawsze czyste ubrania, mimo tego, że w, w mieszkaniu była tylko zimna woda i bez odpływu.
Była też trochę niezaradna, jakby może to też się wiązało z tym, że, że tyle dzieci, że była jednak uwiązana z domem, bo jakby nie umiała też zawalczyć o pozyskanie środków dla siebie.
Czyli z jakichś programów. Po prostu siedziała w domu. Nie próbowała walczyć.
No a jak, a jak się walczy o to? Walczy przychodzi.
Na przykład zwrot za pampersy.
No ale to trzeba do, wiedzieć o tym. Ona wiedziała o tym?
Tak. Myślę, że tak. Też były panie bardzo otwarte z ośrodka, w którym przebywał Darek. Chciały współpracować z tą panią. Nie umiem do końca powiedzieć, bo dopiero tą rodzinę mam teraz ponownie od marca bieżącego roku. Na pewno w taką współpracę wejdziemy. Na pewno będziemy pomagać tej pani, ale też musi być jej jakby aprobata, aby wystąpić o takie wnioski, o takie dofinansowania.
Może zacznie, zacznę od pomieszczenia, które, które było kuchnią, pokojem, właściwie pełniło wszystkie funkcje, łącznie z jakąś taką toaletą która, dzienną, która była wykonywana w tym pomieszczeniu. Jest to, jest to najmniejsze pomieszczenie, ma niecałe osiem metrów kwadratowych. Tutaj dzięki naszej inicjatywie i inicjatywie GOPS-u, pana wójta, podjęliśmy takie wspólne działania, aby podczas tego remontu, który, który zamierzamy tu wykonać z darczyńcami, z wieloma sponsorami tej akcji, wykonać i łazienkę z prysznicem, z toaletą, z umywalką. Wójt zobowiązał się do wykonania wszystkich tych przyłączy wodno-kanalizacyjnych, tak aby w tym mieszkaniu były normalne warunki do, do, zamieszki, do zamieszkania przez siedmioosobową rodzinę.
Stowarzyszenie Helper, z tego co się orientujemy, to wycenia koszt remontu tego mieszkania, zakupu tych materiałów na około sześćdziesiąt tysięcy. I gmina rzeczywiście nie mogłaby w takich kosztach wyremontować tego mieszkania i przygotować rzeczywiście to mieszkanie, żeby ono spełniało warunki do zamieszkiwania piątki dzieci, w tym tej niepełnosprawnego. Gminy po prostu na to nie stać. I myślę, że po prostu i pomoc społeczna, i gmina, i stowarzyszenie fajnie, że zawiązały, zawiązały takie partnerstwo, fajnie, że, że porozumiały się między sobą.
Oczywiście nasze plany są ustalone z panią Iwoną. Musimy pamiętać, że oprócz poprawy takiej estetycznej, jakościowej mieszkania musi też ono być bardzo funkcjonalne. To jest siedem osób, a bardzo mało metrów, a więc przede wszystkim funkcjonalne. Helper jako helper nie jest w stanie wykonać wszystkiego. Cała ta akcja charytatywna polegająca na poprawie warunków mieszkalnych tej rodziny polegała to przede wszystkim na pozyskaniu darczyńców i sponsorów, którzy przyłączą się do akcji charytatywnej. Mamy firmę, która bardzo chętnie wykona nam stolarskie zabudowania w mieszkaniu, aczkolwiek jeszcze nie mamy osoby chętnej, która ufundowałaby czy też przekazała w darowiźnie płyty pilśniowe, z których mogłyby być takie wykonane meble. Ponadto pozyskaliśmy całe wyposażenie do łazienki oprócz bojlera, co też no, stanowi niewątpliwie największy wydatek i zakup bojlera, który by ogrzewał wodę w tym mieszkaniu.
Udało nam się też pozyskać kuchenkę gazową, brakuje nam lodówki, brakuje nam podstawowego wyposażenia kuchennego, które chcielibyśmy wymienić tej rodzinie, typu czajnik, filiżanki, szklanki, no właściwie całe wyposażenie kuchni. Rodzin w podobnej sytuacji jest bardzo wiele, nie tylko na terenie gminy Purda, ale ta sytuacja była nadzwyczajna, ponieważ walczymy o, o dzieci, walczymy o powrót piątki dzieci do domu.
Był teraz na święta mąż, ten z Niemczech, ten były mąż, to zabrał Daniela, najstarszego, zabrał, to kupił mu telefon, jakieś tam kosmetyki i słodycze. I to było tylko tyle.
Nie interesował się zbytnio tymi dziećmi. Bo ja nie wiem, czy ten najmłodszy, co ma ósmy rok balon tam idzie, to nie wiem, czy go w ogóle będzie pamiętał. Najprawdopodobniej się zwolnił tu stąd z pracy i uciekł przed tym, żeby nie płacić. Po prostu no, została tak srogo potraktowana przez los, jak to się mówi.
Dlaczego tata nie wziął dzieci nigdy na wakacje do siebie? Powodził mu się super w Niemczech, ma mieszkanie, chwali się, że ma pracę, że ma mieszkanie, że ma bardzo dobre warunki. On teraz mówi, że może wziąć dwoje dzieci, żeby nie poszło do domu dziecka, tą dwójkę może wziąć, bo w ogóle nie chce wspominać o niepełnosprawnym. Powiedział, że go absolutnie nie weźmie, że on nie da rady sobie i może wziąć jedynie dwoje zdrowych dzieci. I ja mówię, że nie na tym polega rzecz, żeby ten pan teraz wziął dzieci, gdy ta pani jest jakby w trakcie leczenia, bo ta pani będzie walczyła o te swoje dzieci, trzeba ją teraz wspomóc. Że może mieć ten kontakt z dziećmi, żeby po prostu utrzymywał kontakt z dziećmi, jak przyjedzie, żeby się z nimi spotkał, ale też żeby nie obiecał gór lodowych, co robił do tej pory. Bo kontakt dzieci z ojcem, który przebywa w Niemczech na stałe, polegał na tym, że obiecał im coś, co nie dotrzymywał słowa. I później one potrafiły przepłakać dwa dni, że tata jednak nie przywiózł, czy nie przysłał, czy nie dotrzymał słowa. I też mu to, temu panu przypomniałam, że to są dzieci, które wierzą w każde jedno jego słowo, które mu ufają i zostały bardzo rozczarowane. Tata chyba teraz już się wycofał z tego pomysłu, że chciałby jednak tą dwójkę swoich zdrowych dzieci wziąć, bo już więcej nie dzwonił w tej sprawie, gdy mu powiedziałam, jak przeżyły to, że nie dotrzymał słowa, które im obiecał.
Od roku prowadzimy placówkę w formie środowiskowego domu samopomocy dla osób niepełnosprawnych z zaburzeniami psychicznymi i fizycznymi. Stąd też doskonale znamy problemy lokalne tego środowiska. Decyzja niektórym ludziom przychodzi bardzo łatwo w takich, takich skrajnych sytuacjach oddać chore dziecko, niepełnosprawne dziecko, tak jak w przypadku no też i osób dorosłych, do D P S u, nie ma problemu, tak? Ale to rzeczywiście ta, ta pani zasługuje na, na, na ogromne uznanie, bo mimo młodego wieku sprostała temu wyzwaniu. Tylko, no mówię, no to jest po prostu walka, walka o dzieci. Nie tylko te, te dziecko niepełnosprawne, ale o tę rodzinę, bo warto.
Pani Iwona do końca maja będzie przebywała w szpitalu psychiatrycznym na oddziale odwykowym, na terapii.
Dzieci są zabezpieczone w ten sposób, że trójka przebywa w rodzinie zastępczej w Kromerowie, jedno dziecko niepełnosprawne przebywa tymczasowo. Na wniosek też mamy, bo zastanawialiśmy się, co z nim zrobić i został umieszczony w Domu Pomocy Społecznej w Wejherowie. Najstarszy syn został umieszczony w rodzinie. Liczymy na to, że po terapii, po wyjściu mamy ze szpitala, dzieci wrócą do rodziny biologicznej. Ze szczególnym nadzorem tej pracownika socjalnego, asystenta rodziny, którego mamy zatrudnionego od pierwszego marca oraz y, sądzę, że pani Iwona będzie miała ograniczoną władzę rodzicielską i będzie też nadzór kuratora. Także trzy instytucje, które tak będą naprawdę ściśle ze sobą współpracować i kontrolować tą rodzinę oraz też pomagać, wspierać. Nie zna innego życia. Zna tylko życie wokół swoich dzieci, wokół swoich problemów i tylko dzieci. Innego życia nie zaznała.
Mi się wydaje, że może każdego to trafić w takiej sytuacji, jak ona była. Bo nie wiem, jak ja bym się, prawda, zachowała, mając takie chore dziecko i jeszcze no czwórkę, nie wiem, jak ja bym sobie poradziła, no bo nie wiem.